Zaczęło się kiedyś od pstrykania fotek, a skończyło się na chodzeniu. Jak to wszystko się zaczęło? No gdzieś tak kilkanaście lat temu, 15, 16 może. Może to trochę było przypadkowo wszystko, bo kiedyś nie jeździłem nigdzie. Siedział człowiek na tyłku. Praca, dom, praca, dom. No nie. Aż przyszła taka okoliczność, że z córką postanowiliśmy się wybrać trochę w góry, trochę nad morze. Mieliśmy tam taki aparat fotograficzny, taki plastikowy, taką małpkę, jeszcze chyba na kliszę. I zacząłem pstrykać zdjęcia, to tu, to tam, masa zdjęć napstrykana została. W górach mi się przytrafił po raz pierwszy chyba w życiu taki motyw, że przeszedłem kilka kilometrów, no nie, na piechotę jakimś tam szlakiem. Z 6 kilometrów mi chodzi po głowie, czy 7? Coś koło tego. No był to niesamowity wyczyn w tamtym czasie dla mnie. Pamiętam, jak doszedłem na miejsce, to padłem ledwo żywy po przejściu 6 czy 7 kilometrów. No, niesamowite. Takie były początki, posłuchajcie. No i tak posmakowałem tego robienia tych obrazków. Postanowiłem sobie kupić jakiś lepszy aparat fotograficzny, lustrzankę. I gdzieś tam się wypuszczać raz na jakiś czas w jakieś tereny. Ciągnęły mnie, powiedzmy, motywy takie pejzażowe, ale nie tylko, nie tylko. Jakieś też takie czarno-białe zdjęcia jakichś opuszczonych miejsc, zapomnianych, ruder, fabryk i tym podobnych. Takie specyficzne klimaciki. To nie wzięło się tak naprawdę znikąd, bo ja w życiu miałem epizod, powiedzmy sobie ogólnie mówiąc, malarski. Jak miałem kiedyś 20 lat, to coś mnie pociągnęło w tą stronę, że postanowiłem tam zbadać jakieś życiorysy różnych malarzy, posmakować samemu, coś tam pomalować.
Także jakąś tam zapoznałem się, przeczytałem jakieś kilka biografii różnych malarzy, jakieś albumy sobie pokupowałem. Także zapoznałem się z jakimiś tam kierunkami, nie wiem, <laughs> renesansem włoskim, niemieckim, holenderskim, barokiem, no i wreszcie impresjonistami, a na sam koniec jakimiś surrealistami i innymi dziwadłami, powiedzmy sobie, no nie. Tak, także miałem taki motyw. Później to wszystko poszło precz. Jak człowiek zakładał rodzinę, to no nie rozwijałem się w tym kierunku, prawda? Nie było takiej przyszłości, nie widziałem, moja wyobraźnia nie widziała takiej przyszłości, żeby się w tym kierunku rozwijać. Tak po prostu szedłem na fali entuzjazmu, no nie, z tymi rzeczami. No i później to wszystko, jak tam pofotografowałem jakiś czas później na tym wyjeździe, to wszystko wróciło. Ta chęć utrwalania tych obrazeczków, powiedzmy, robienia jakichś landschaftów. Jest coś w człowieku, że właśnie no chęć przekazywania tego dalej, żeby ktoś to obejrzał. Nawet powiedzmy doskonalenia się. Ale zaistniał w tym momencie nowy motyw. Czy iść w coraz lepszy sprzęt, no nie? Czy iść jednak w ilość, bo to się przekłada na ilość jakichś wyjazdów, sfotografowanych momentów i tak dalej. Stwierdziłem w pewnym momencie, że najwięcej różnych zdjęć pejzażowych to napstykam, jak po prostu wyjadę gdzieś i będę chodził. Bo takie po prostu wyjeżdżanie z domu rano i powrót wieczorem, albo zanocowanie gdzieś tam nawet w lesie i sfotografowanie zachodu słońca, a później świtu, to tego było mi trochę za mało. No i stwierdziłem, że najwięcej mogę osiągnąć, jak człowiek będzie gdzieś tam jeździł i chodził i będą się trafiać różne jakieś widoczki. Taki mi chodzi, wtedy pamiętam, czytałem o takim słynnym fotografie Ansel Adams? Chyba tak. I tam w jego tej biografii było napisane, że gościu, no oczywiście oszałamiające jakieś te jego fotografie, to niemal dzieła sztuki, ale gościu gdzieś tam w terenie spędza 200 dni w roku. No nie, wyobrażacie sobie 200 dni w roku. Nie wiem, czy to prawda, czy to chwyt marketingowy u amerykańskiego fotografa.
No i ja też postanowiłem, mówię, to się jednak trzeba będzie być w terenie, to się przełoży na ilość fajnych zdjęć. Jakoś tak. I jednocześnie jak człowiek jest w terenie, no to posmakował tego bytowania w terenie po prostu. Nocowania w namiocie, kiedyś był namiot, później tarp, jakieś odchudzanie ekwipunku. No i jak już jesteśmy przy odchudzaniu ekwipunku, to gdzie lustrzanka, no nie? Gdzie statyw? Dajcie spokój. To się robią nagle jakieś straszne kilogramy. Gdzie z tym wędrować? A same wędrowanie okazało się piękne. Bez robienia zdjęć, posłuchajcie. Bez robienia zdjęć. Okazało się fantastyczne. No i myślę, że jednak ta skłonność malarska do mnie jakoś w ten sposób wróciła. Odrzuciłem lustrzankę jako zbyt ciężki sprzęt. Niestety w tym momencie najwyraźniej postanowiłem wybrać ścieżkę nieprofesjonalną, jeśli chodzi o fotografowanie, czy też filmowanie. Nie poszedłem tą ścieżką właśnie. Gdzieś tam wybrałem w internecie, wyszukałem w miarę dobry jakościowo i lekki jednocześnie aparat fotograficzny, kompakt, z którego w zasadzie jestem po dziś dzień zadowolony. Sporo z niego wyciskam, jak się człowiek pozna te możliwości tego aparaciku. No oczywiście nie jest to jakość, posłuchajcie, jak przy pełnej klatce, że mógłbym robić, można by robić zdjęcia jakieś plakatowe czy coś w tym stylu, ale z drugiej strony moja sztuka fotograficzna w cudzysłowie gdzie idzie? Idzie do szuflady. No nie. Idzie do szuflady, ale tak niekoniecznie do końca, no nie? Bo jednak ona się tam w tej szuflady się domaga, no jednak kurczę, idź z tymi zdjęciami i pokaż mnie, a to tu, a to tu, a to tam, a to znajomym, a to rodzinie. No i w czasie tych wędrówek człowiek no zaczął nawijać do kamery, no nie? Relacje jakieś, kurczę, opowiadać, wrażenia. Wszystko to na fali entuzjazmu w zasadzie w danym momencie. Bo przecież nie sposób fotograficznie, tylko fotograficznie podzielić się wrażeniami z poranka, jak się wychodzi spod tarpa, czy robi się tam jakąś kawusię, albo jak się siedzi pod drzewem na odpoczynku jakimś w ciągu dnia, czy też wreszcie człowiek się układa po rozbiciu, po zjedzeniu kolacji, leży pod tarpem i tak nasłuchuje tego wszystkiego. No nie sposób tego fotografią oddać. A oddać się chce. Przekazać dalej ludziom. Podzielić się dobrymi rzeczami po prostu, no nie? Bo to tak podobno stąd wypływa, że dobro się domaga podzielenia między innych.
No i tak powstała ta narracja gadana, można powiedzieć, przemieszana z różnymi ujęciami fotograficznymi. Czyli te zdjęcia poniekąd wyszły z szuflady jednak, no nie? Coś tam zawsze pokażę, co mi się udało pstryknąć. To jest oczywiście fotografia amatorska, jak najbardziej. <laughs> Pewnie tak powstała sztuka filmowa, no nie, kiedyś. Ktoś miał takie pomysły, żeby te obrazki były ruchome, a nie statyczne. No ale widzicie, podsumowując całą tą gadeczkę, można powiedzieć, że zaczęło się kiedyś od pstrykania fotek, a skończyło się na chodzeniu. Nie wiadomo, co dla mnie teraz jest ważniejsze, bo jak odczuwam potrzebę zrobienia zdjęć, no to idzie w parze zaraz, bo trzeba chodzić, trzeba iść gdzieś, trzeba posiedzieć w terenie, ile da radę, ile człowiek wytrzyma, ile tam wolnego sobie z pracy wyciuła. No, ale to nie koniec, bo w tych moich zainteresowaniach wędrówkowych doszło do tego, oprócz fotografowania, wędrowanie ultralight, bytowanie w lesie, czyli jakiś bushcraft, jakieś niuanse survivalowe, przebadanie tematu. Także to wszystko się tak ze sobą zazębiło. W różnych tam pewnie proporcjach, no nie? Bardzo, bardzo chętnie oglądam różne kanały właśnie bushcraftowo-survivalowe. Nadstawiam gdzieś tam ucha na te dokonania naszych rodzimych jakichś tam twórców, ale też oglądam czasami jakieś kanały zagraniczne. Między innymi mój niezrównany, chyba nikt mu teraz nie dorównał po dziś dzień, Les Stroud ze swoim programem Survivor Man na przykład. Że też tego sam w tym Hollywood nikt nie próbuje dalej kopiować czy kontynuować. No, czy wreszcie filmiki Raya Mearsa, no nie. <clears throat> Co na tym się człowiek wychował. Takie druga moja taka młodość, no nie, można powiedzieć. <laughs> Odkrycie takiego życia terenowego, leśnego, radzenia sobie na różne sposoby. Ucieczka od jakiegoś stresu, takiego dnia codziennego, można powiedzieć. No, to takie początki moje były. Tak to się rozwinęło.
Nawet nie uważam się za turystę. Tak, może to dziwne, no nie? Człowiek chodzi, opowiada, chodzi nawet szlakami jakimiś, a jednak nie mam w sobie takiego czegoś, że jestem turystą. Bardziej, moi drodzy, postrzegam się po prostu jako wędrowiec, no nie? Taki trochę wyrzutek, odludek. Ja wiem, czy tak to można by nazwać. No coś w tym stylu, coś w tym stylu. Po prostu.